W roku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga wstępującego na brzegi duszy. Tam już spojrzeń żadna zieleń nie nasyci, nie powrócą oczy uwięzione.
20 lat temu właśnie to się zaczęło, kiedy byliśmy na festiwalu w Kołobrzegu. Tam dowiedzieliśmy się, że pada festiwal żołnierski. I wtedy rzuciłem hasło po konsultacji z biskupem polowym, generałem Sławojem Leszkiem Głódziem oraz z dowódcą krakowskiego okręgu generałem Zenonem Brykiem i dowódcą dywizji w Lublinie generałem Hermanem, czy nie można by zorganizować u nas w Hrubieszowie takiego festiwalu. I oni przyklasnęli, powiedzieli owszem, ale poszerzymy preambułę festiwalu, mianowicie nie tylko żołnierski, ale i religijny, bo powstawał ordynariat polowy. I właśnie tak to się zaczęło. 20 lat temu w Hrubieszowie zorganizowano festiwal. Była wtedy jeszcze czynna służba, byli żołnierze i górale, którzy lubią śpiewać, ale i inni. Oczywiście ten festiwal początkowo nie miał takiej szerokości, takiej bazy, jak ma dzisiaj. To wszystko 20 lat sprawia, że mamy o wiele więcej doświadczeń i to wszystko sprawia, że ten festiwal urósł już do rangi rzeczywiście takich festiwali, który znany jest w Polsce.
Maszerują, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal, piechota ta szara piechota.
To tak jak w każdej organizacji pewnej imprezy, od czegoś trzeba było zacząć, jakiś fundament postawić. A teraz my już budujemy wspaniałą konstrukcję, wspaniały budynek. Ale jak mówię, to nie było ani takiego nagłośnienia, nawet takich instrumentów nie było. Wymyśliliśmy hymn festiwalowy, zespół Lechici Młodością Kolumbów. To wszystko sprawiało, że kiedy inni przyjeżdżali do nas, byli przede wszystkim oczarowani czym? Ano wschodnią taką życzliwością, gościnnością. To jest na tej zasadzie czym chata bogata. Niewiele mieliśmy tego bogactwa w sensie materialnego, Ale rzeczywiście sława szła szybko, dzięki życzliwości dowództwa rozpropagowano przez ministerstwo ten festiwal i zaczęli z Polski do nas przyjeżdżać. Zaczęły przyjeżdżać różne zespoły i z parafii wojskowych, i z garnizonów wojskowych. I efekt jest taki, że dzisiaj rzeczywiście musimy kilkanaście godzin przesłuchiwać, żeby jakoś zorientować się i przydzielić nagrody. Kiedyś tego nie było. Rozpoczynali od zwykłych piosenek czy pieśni. Dzisiaj rzeczywiście te pieśni są ambitne i co mogę powiedzieć, przyjeżdżają ludzie już po szkołach muzycznych, po studiach muzycznych. To już nie przyjeżdża byle kto na taki festiwal i to jest całe nasze bogactwo. I to jest ta siła tego festiwalu.
Nie można żyć bez światła, ono daje moc. Niewyczerpaną siłę, co pozwala trwać. Za czarnym horyzontem znaleźć krople dnia, co ocali nas, nadzieję da. Nie można żyć bez światła, chronić trzeba je.
Pamiętam pierwsze festiwale, pierwsze kroki festiwalowe i tak sukcesywnie, jak przybywali wykonawcy reprezentujący wszystkie rodzaje sił zbrojnych. No, były to niełatwe początki, chociażby z tego względu, że przyjeżdżając tutaj jechali bardzo daleko, czasami trudno było dojechać. Czasami jechali z Wrocławia czy z Poznania i tam była jeszcze piękna jesień, a tutaj już była zima. Więc rzeczywiście było to ogromnym zaskoczeniem, ale mimo jakiejś takiej niezadowolenia, kiedy tu jechali, wyjeżdżali bardzo, powiedziałabym, zadowoleni, bardzo szczęśliwi, bo po pierwsze spotykali się tutaj z bardzo życzliwym klimatem.
W moim pięknym kraju dzieci nie śpiewają. Dzieci mają piękne oczy, z których łzy się toczą. A jednak kocham cię, a jednak zostać z tobą chcę. I choć zapadnie zmrok, To nie opuszczę cię na krok. Opatrzę rany twe i zatamuję twoją krew. I pozostanę tu, by przypilnować twego
Oczywiście prezentacje były na różnym poziomie, ale cieszy fakt, że z roku na rok przy kolejnej edycji te prezentacje zyskiwały coraz wyższy poziom. I instruktorzy zespołów, i sami wykonawcy pracowali nad tym bardzo, powiedziałabym, żeby znaleźć odpowiedni repertuar, bo tu wymagania i kryteria festiwalowe są po prostu bezwzględne. A więc Festiwal Pieśni Patriotycznej i Religijnej, dlatego tematyka musiała być właśnie taka. Oczywiście forma interpretacji, doboru repertuaru, ale i potem przekazu tego repertuaru.
Żołnierski zwykły los, żołnierski zwykły dzień, zielona wstęga w szos, obłoków biały cień.
Razem z zespołem jesteśmy po raz pierwszy. Nasza instruktorka była jeszcze tutaj w zeszłym roku. Klub pozwolił nam tutaj przyjechać po raz drugi, wystawić akurat nas, za co jesteśmy bardzo wdzięczni i mam nadzieję, że będą z nas dumni.
Czy zamierzacie wrócić jeszcze do festiwalu za rok, za dwa?
Oczywiście, jeśli będzie tylko taka okazja, to bardzo chętnie przyjedziemy do Hrubieszowa z powrotem.
Dokąd idziesz, Polsko, dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj, czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba? Dokąd idziesz, Polsko, dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj, czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba?
Może warto powiedzieć i to, że kiedy dziecko rośnie, to wtedy wszyscy inni to dziecko zaczynają widzieć i ciągnąć do siebie. I ten festiwal, chcę powiedzieć, chciano nam wykraść z Hrubieszowa.
Bo kiedy zobaczyli inni, że on ma swoje obramowania i on ma swoją siłę i popularność, to chciano nam wykraść gdzie indziej, do innych garnizonów, ale myśmy bacznie bronili. On ma swoją przyszłość. Oczywiście to nie jest łatwe zorganizować taki festiwal, kiedy z całej Polski, od Szczecina po Kraków, Wrocław przyjeżdżają ludzie młodzi, bardzo często solidnie przygotowani. Ale jak mówię, on ma swoją przyszłość i sądzę, że źle by było, gdyby Hrubieszów pozbył się takiego festiwalu, bo nie da się ukryć, że jest to największa impreza w Hrubieszowie kulturalna.
Walczę ze złem, a zło rośnie we mnie z każdym dniem. Jaki w tym sens, gdy zabijam, a czuję się lżej, coraz nie mniej. A zło rośnie we mnie z każdym dniem. Jaki w tym sens, jaki sens?